Przyjrzyjmy się 10 osobom, które przeszły drogę od zera do milionera. Na miejscu 10 mamy człowieka znanego z krzyków w restauracjach, ale jednocześnie uważanego za najlepszego szefa na świecie. Mowa oczywiście o Gordonu Ramsayu. Oprócz swojego programu telewizyjnego, Ramsay prowadzi obecnie 16 restauracji wyróżnionych gwiazdkami Michelin na całym świecie. Jednak dorastając, Gordon był ofiarą przemocowego i toksycznego domu, który opuścił w wieku 16 lat. Po części było to spowodowane alkoholizmem i agresywnym zachowaniem jego ojca.
I got dealt a dysfunctional card. My father became an alcoholic.
Ramsay wiedział, że jego pasją jest gotowanie. Miał zaszczyt pracować z takimi wielkimi nazwiskami jak Marco Pierre i Guy Savoy. W 1988 roku, po latach gotowania w innych restauracjach, Gordon otworzył własną o nazwie Restaurant Gordon Ramsay. Wkrótce zdobył on 3 gwiazdki Michelin.
Opening your own restaurant is a dream. You know, outsmart your competition is the objective. Winning 3 Michelin stars was a dream.
Następnie skupił się na telewizji, a jego pierwszy program nazywał się Boiling Point. W jednym z odcinków odwiedził więzienie, otwierając się przed więźniami na temat swojej trudnej przeszłości, starając się do nich dotrzeć. Prawda jest taka, że nigdy nie jest za późno, by zmienić swoje życie. Obecnie Gordon jest gwiazdą programów takich jak MasterChef i Hell's Kitchen, znanych na całym świecie. Jego majątek wynosi obecnie ponad 63 miliony dolarów. Na miejscu dziewiątym mamy Chrisa Gardnera. Chris w dzieciństwie zmagał się z niestabilnością i przemocą. Jego życie zmieniło się diametralnie, gdy postanowił rozpocząć karierę w finansach, mimo braku doświadczenia i formalnej edukacji w tej dziedzinie.
Then my mom used to say to me every day, she would say, "Son, the cavalry ain't coming. You got to do this yourself. Ain't no backup."
W tym czasie sypiał w różnych schroniskach dla bezdomnych i publicznych toaletach. Chrisowi udało się zdać egzamin brokerski za pierwszym podejściem. W 1987 roku założył własną firmę o nazwie Gardner Rich. Napisał również książkę W pogoni za szczęściem, która została zekranizowana w nagradzanym filmie. Obecnie Chris Gardner jest wart ponad 70 milionów dolarów. Jego książka W pogoni za szczęściem stała się bestsellerem i inspiruje ludzi do podążania za swoimi pasjami oraz wytrwałości, co odzwierciedla jego drogę od zera do milionera. Na miejscu ósmym mamy Jewel Kilcher, słynną piosenkarkę i autorkę tekstów. Jewel opuściła dom w wieku 15 lat i musiała zamieszkać w samochodzie, chcąc zostać profesjonalną piosenkarką. Mimo trudnych warunków zaczęła występować w małych miejscowościach, aby zarobić na życie. Została później odkryta przez przedstawiciela wytwórni płytowej, który zobaczył jej występ w małej kawiarni. Dostrzegł w niej potencjał i dał jej szansę na stworzenie publicznego wizerunku. Jej pierwszy album Piece of You sprzedał się w ponad 12 milionach egzemplarzy. Po sukcesie muzycznym Jewel zajęła się także pisaniem i dziennikarstwem. Stała się autorką bestsellerów.
I actually wrote in my book, I want to be a A whole human, not a human full of holes.
I założyła organizację Higher Ground for Humanity. Organizacja ta koncentruje się przede wszystkim na problemach takich jak potrzeba czystej wody i edukacja. Jej majątek wynosi ponad 14 milionów dolarów. Teraz na miejscu siódmym mamy Lesa Browna, mówcę motywacyjnego. Les urodził się na podłodze opuszczonego budynku, a jego matka oddała go do adopcji 6 miesięcy później. Często był dręczony w szkole, co czyniło jego dzieciństwo bardzo smutnym. Mimo to nie poddał się. Spędzał dużo czasu słuchając radia i natychmiast odkrył swoją pasję do publicznych wystąpień. Na początku kariery Brown pracował jako DJ radiowy, a później rozwinął się w branży telewizyjnej. Został gospodarzem talk show i mówcą motywacyjnym. Jego przemowy kładą duży nacisk na wytrwałość, wiarę w siebie i siłę marzeń, co wpłynęło na miliony ludzi na całym świecie. Obecnie jego majątek wynosi ponad 12 milionów dolarów.
You've got to believe in yourself. You've got to believe in your abilities. You've got to believe in your service, your company, your ideas. Unquestionable.
Na miejscu szóstym mamy jedyną w swoim rodzaju Jennifer Lopez. Zanim zaczniemy mówić o jej wspaniałej muzyce, spójrzmy na czasy, gdy nie miała nic. Jennifer była bezdomna w różnych momentach swojego dzieciństwa i musiała spać na kanapie w studiu tanecznym.
Can I sleep here when everybody <laughs> goes home on the couch? And they were like, okay.
Lopez rozpoczęła swoją karierę muzyczną od tańca, ostatecznie zdobywając miejsce jako Fly Girl w programie telewizyjnym In Living Color. Jennifer postanowiła później skupić się na aktorstwie, a po latach przesłuchań i małych ról dostała główną rolę w filmie Selena. Potem zaczęła koncentrować się na muzyce, wydając hit za hitem. Dziś uważana za jedną z najbardziej wpływowych artystek latynoskich. Jej najsłynniejszy utwór On the Floor ma ponad 600 milionów odtworzeń na różnych platformach. Jennifer Lopez zajmuje się także modą, perfumami i prowadzi własną firmę produkcyjną. W 2024 roku, mając 55 lat, jest warta ponad 400 milionów dolarów. Na piątym miejscu mamy Steve'a Jobsa, założyciela Apple. Zanim został milionerem technologicznym, sypiał na podłogach u znajomych lub w garażach i próbował związać koniec z końcem, sprzedając butelki po coli. Więc tak, był czas, kiedy miałeś więcej pieniędzy niż Steve Jobs. Wiedział on jednak, że ma w sobie bardzo wyjątkowy talent, który pomoże mu zmienić świat.
Everything around you that you call life was made up by people that were no smarter than you.
Jobs współzałożył firmę Apple ze Steve'em Woźniakiem. Pierwszym produktem był komputer Apple I. W 1985 roku został zwolniony z własnej firmy. W tym czasie założył firmę, którą nazwał Next, a także kupił małe studio animacji, które dzisiaj możemy znać jako Pixar. Lata później wrócił do Apple, wprowadzając firmę na zupełnie nowy poziom sukcesu, tworząc ikoniczne produkty takie jak iPod, iPhone i iPad. Gdy Steve Jobs zmarł, jego majątek wynosił 10,2 miliarda dolarów, co jest niesamowite, biorąc pod uwagę, że zaczynał w garażu. Na miejscu czwartym mamy jedynego w swoim rodzaju Tony'ego Robbinsa. Jego historia to klasyczny przykład, jak można przekuć osobisty ból w sukces. Robbins wychowywał się w bardzo burzliwym domu.
Opuścił go w wieku 17 lat i pracował jako woźny, mieszkając w małym, ciasnym mieszkaniu. Pewnie widziałeś zdjęcia, jak lata prywatnymi odrzutowcami, więc zdziwi cię, że zaczynał od zera.
All you have to focus on your life is find a way to add more value than anybody else does, and you'll never have to worry about anything.
Tony był entuzjastycznym uczniem i czytelnikiem. Karierę rozpoczął od organizowania wydarzeń, ale szybko zdał sobie sprawę, że sam chce być mówcą motywacyjnym. Tony napisał swoją pierwszą książkę Obudź w sobie olbrzyma, która stała się bestsellerem. Jego sukces można przypisać udanym seminariom, programom coachingowym i książkom. Odgrywał kluczową rolę w pomaganiu ludziom w osiąganiu osobistych, finansowych i zawodowych sukcesów. Jego roczny dochód przekracza 60 milionów dolarów, a majątek wynosi ponad 600 milionów dolarów. Na miejscu trzecim mamy autora i aktora Jima Carreya. Jim mieszkał w wanie i pracował jako woźny, aby się utrzymać.
I was about 14 or 15, my father lost his job, and I actually became homeless for quite some time.
Jego pierwsze ambicje zawodowe dotyczyły komedii. Przeniósł się do Los Angeles, gdzie zaczął występować w małych klubach komediowych i nawiązywał kontakty z wielkimi nazwiskami Hollywood. Grał główne role w filmach takich jak Ace Ventura, Truman Show i Głupi i Głupszy. Obecnie jest jednym z najlepiej opłacanych aktorów, jego majątek wynosi 180 milionów dolarów. A przedostatnia na naszej liście jest Oprah Winfrey. Urodziła się w biedzie na wiejskich terenach Mississippi i miała trudne dzieciństwo naznaczone przemocą i niestabilnością. Oprah mieszkała w różnych domach u swojej babci i rodziców, doświadczając trudnych warunków w tych przepełnionych ubogich mieszkaniach. Karierę w mediach rozpoczęła w liceum, pracując w lokalnej stacji radiowej. Później przeszła do telewizji, gdzie okazała się niezwykle utalentowana. Zatrudniono ją do prowadzenia porannego talk show w Chicago pod tytułem The Oprah Winfrey Show. To był początek. W programie poruszała serca miliony widzów, dotykając ważne tematy, takie jak edukacja, zdrowie i duchowość.
Oprah Winfrey Show was able to address in a way that allowed people to see the best of themselves.
Później uruchomiła The Oprah Magazine, który również odniósł ogromny sukces. Oprah znana jest ze swojej działalności charytatywnej, w tym fundowaniu stypendiów i wspierania edukacji. Uwierzyłbyś, że Oprah jest warta ponad 3 miliardy dolarów? Na miejscu pierwszym mamy jedyną w swoim rodzaju jk. Rowling, autorkę serii o Harrym Potterze. Może nie była bezdomna, ale była samotną matką żyjącą z zasiłku i z trudem wiążącą koniec z końcem. Była w pełni zależna od pomocy rządowej, przeprowadzając się z miejsca na miejsce i walcząc z depresją.
That I was a single mother, and it really was hand to mouth at one point, as literally as poor as you can get in Britain without being homeless at one point.
Jednak od dzieciństwa wiedziała, że chce być pisarką. Pierwszym krokiem było wyjechanie do Portugalii, gdzie uczyła angielskiego. Po powrocie do Wielkiej Brytanii skupiła się na dziennikarstwie i pisarstwie, a pierwsza książka o Harrym Potterze została napisana. Niestety została odrzucona przez wielu wydawców.
I was very broke at the time when I finished the book, and I didn't have money to photocopy.
Obecnie sprzedano ponad 500 milionów egzemplarzy, a autorka Harry'ego Pottera nosi tytuł pierwszej miliarderki pisarki na świecie.